Dla mnie najbardziej interesujące jest to, co ukazało się dzisiaj o poranku. Tak naprawdę jesteśmy bardzo świeżo po lekturze kilkustronicowego wywiadu wiceministra spraw zagranicznych, więc na świeżo to, co mi się rzuciło w oczy, to jest oczywiście powrót do tego, co było przed 3 laty, czyli ultimatum z 2021 roku, czyli wycofania się infrastruktury NATO do stanu sprzed 97 roku, a więc przed wejścia do Sojuszu Polski, państw Europy Środkowej. Neutralizacja Ukrainy w takiej formie, że NATO podejmuje decyzję o trwałym nieprzyznawaniu członkostwa Ukrainie, Ukraina pozostaje neutralna, ale jakby patrząc na taki metapoziom, to mamy odwrócenie przyczyny ze skutkiem. To znaczy Rosjanie atakują teraz administrację, czy otoczenie Trumpa z tą wizją, która popularna jest w pewnych kręgach, to znaczy, że to nie oni są przyczyną tej wojny, ale prowokacje NATO. Witkoff po jednej z rozmów z Putinem dokładnie to mówił. To samo powiedział teraz w weekend, że tak naprawdę to nie wiadomo, kto sprowokował ten konflikt, że w ogóle to były takie plany, żeby Ukrainę do NATO przyjmować i w domyśle widzimy od razu dalszy ciąg, to znaczy, że to doprowadziło do wojny. Więc jak słyszę Witkoffa i czytam artykuł Gruszki, to widzę dokładnie skąd, jakby, źródłem czego są wypowiedzi amerykańskiego pełnomocnika.